Które odejście serialowe wcześniej? Mieliśmy takie dwa spektakularne. Jedna to była śmierć Ryśka z Klanu. On się przewrócił i umarł. A potem Hanka w zderzeniu z opakowaniami też umarła.
Tak.
Pamiętasz to?
Pamiętam.
I które jest twoim najbardziej dracznym? Najbardziej ulubionym?
Mm. Nigdy nie zastanawiałam się nad tym, czy w ogóle tutaj był...
To jest czas najwyższy.
<laughs> Którym jest najbardziej...
To jest niesamowite, że Rysiek umarł tyle lat temu, a ciągle się z niego śmieją. <laughs>
No i chwała Bogu.
No.
No myślę, że najlepiej po prostu umrzeć i już. I macie...
Ale poczekaj, tak to wygląda, że jak kogoś nie lubią, to scenarzysta siedzi i pisze tak: o, Bursztynowicz umrze.
Ale nie, no jest coś takiego, że dopiero wtedy, kiedy następuje ten dramat i my się musimy rozstać z czymś, co musi trwać dalej, nagle się okazuje, że byłam bardzo potrzebna, że byłam kochana, że uwielbiana, że wszyscy płaczą, co jestem bardzo wdzięczna publiczności za okazywanie uczucia mnie. No i okazuje się, że jestem tym dla serialu i telewizji, czym Lewandowski dla Borussii? Borussii? Jak to się
Dla Borussii Dortmund, tak. Kiedyś, kiedyś. Wiesz coś? Teraz Robert Lewandowski mówi: Anka, od dzisiaj Klanu nie oglądamy. Dla Barcelony.
Do Barcelony, przepraszam, Barcelonę, przepraszam, Lewandowskiego.
O, dla Barcelony. Nie, ale to drobiazg. Kto by się przejmował? To na B, to na B. Nie, ale Basia, nie było tego wcześniej? Nie doceniano cię?
No właśnie mój mąż twierdzi, że dopiero trzeba umrzeć, żeby człowieka docenili.
Znaczy tak jest w życiu, które się kończy, no ale... Znaczy, ty chcesz powiedzieć, że...
W pewnym sensie się skończyło.
Mhm.
Tamto życie się skończyło, ponieważ jestem bardzo utożsamiana z postacią, więc odejście tamtej osoby to też jest odejście mnie, bo w jakimś sensie no, przez 27 lat musiałam być identyfikowana z postacią.
Bardzo. Mhm.
Na ulicy mnie często wołano po imieniu klanowym.
Pani, mówi Elżbieta do ciebie, prawda?
Tak.